Poczucie własnej wartości to fundament, na którym opiera się sposób, w jaki każdy człowiek postrzega świat. Jest to niewidzialna siła kształtująca nasze życie, wybory, relacje, a nawet zdrowie fizyczne. Choć często nie zdajemy sobie z tego sprawy, nasza samoocena wpływa na każdą chwilę codzienności. Co ciekawe, psychologowie nie zawsze wierzyli, że poczucie własnej wartości może się zmieniać. Jeszcze w latach osiemdziesiątych samoocena była postrzegana jako stała cecha osobowości, która ukształtowana w dzieciństwie pozostaje z człowiekiem na zawsze. Dziś jednak wraz z rozwojem badań nad neuroplastycznością zaczynamy rozumieć, że jest inaczej. Współczesne badania, takie jak te prowadzone przez doktor Kristin Neff, pokazują, że sposób, w jaki postrzegamy siebie, można zmieniać i rozwijać. Nasza samoocena jest jak mięsień. Można ją wzmacniać poprzez konkretne techniki i ćwiczenia, tworząc zdrowszy i bardziej pozytywny obraz siebie. Jaki jest wpływ poczucia własnej wartości na zdrowie i życie? Zaskakujące jest to, jak bardzo nasze zdrowie fizyczne jest związane z samooceną. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Kalifornijskim wykazały, że osoby o niskim poczuciu własnej wartości częściej odczuwają wysoki poziom stresu. Ich organizmy wydzielają większe ilości kortyzolu, hormonu stresu, co ma ogromny wpływ na zdrowie. Przewlekłe wydzielanie kortyzolu osłabia układ odpornościowy, zwiększa podatność na choroby, a także może prowadzić do zaburzeń snu i problemów ze zdrowiem psychicznym. Z drugiej strony, osoby o wyższym poczuciu własnej wartości odczuwają niższy poziom stresu i są bardziej odporne na wyzwania dnia codziennego. Badania prowadzone na Uniwersytecie Harvarda potwierdzają, że osoby z mocnym poczuciem własnej wartości są bardziej odporne na depresję, lepiej radzą sobie z trudnościami, a nawet mają lepszy sen. Zdrowa samoocena wpływa więc na naszą fizyczność, wzmacniając ciało i umysł. Jak mózg reaguje na krytykę i afirmacje? Z punktu widzenia neurologii, mózg osoby o niskiej samoocenie reaguje bardzo intensywnie na krytykę. Aktywowane jest wtedy ciało migdałowate, obszar odpowiedzialny za reakcję na stres i lęk. Takie negatywne myśli mogą łatwo przekształcić się w stały nawyk, który z czasem pogłębia niskie poczucie własnej wartości. Natomiast w przypadku osób, które regularnie pracują nad pozytywnym obrazem siebie, dzieje się coś niezwykłego. Aktywują się obszary mózgu odpowiedzialne za nagrody, takie jak jądro półleżące. Te struktury mózgowe wzmacniają uczucia akceptacji i zadowolenia, a także zwiększają pewność siebie. Każda pozytywna myśl na swój temat jest więc nie tylko chwilową poprawą nastroju, staje się częścią głębokiej zmiany w mózgu, która przekształca sposób myślenia. Oto trzy kroki do wzmacniania poczucia własnej wartości.
Poczucie własnej wartości można wzmacniać poprzez regularną pracę nad sobą. Istnieją trzy kluczowe metody, które mają potwierdzenie naukowe. Pierwszym krokiem jest codzienna praktyka wdzięczności wobec siebie. Zwykle praktykujemy wdzięczność, myśląc o tym, co otrzymujemy od innych lub od życia. W tym przypadku chodzi jednak o to, by skierować wdzięczność na siebie, dostrzegać swoje mocne strony, talenty i osiągnięcia, nawet te drobne. Regularne docenianie siebie wzmacnia pozytywne połączenia neuronowe w mózgu, co z czasem przekształca naszą perspektywę na siebie. Drugim sposobem jest praktyka samowspółczucia, o której pisała doktor Kristin Neff. Samowspółczucie to umiejętność traktowania siebie z ciepłem i wyrozumiałością, szczególnie w trudnych momentach. Takie podejście pozwala zredukować stres i budować nowe nawyki myślowe. Samowspółczucie jest jak dawanie sobie pozwolenia na popełnianie błędów i rozwój bez obawy przed ostrą krytyką. Trzecim krokiem, prostym, ale bardzo skutecznym, jest codzienne zapisywanie drobnych osiągnięć. Ten nawyk ma potwierdzenie naukowe i sprawia, że z czasem zaczynamy dostrzegać w sobie więcej wartości. Małe sukcesy z dnia na dzień tworzą w nas przekonanie o własnej skuteczności i sprawczości. To proste ćwiczenie prowadzi do większej motywacji i bardziej pozytywnego obrazu siebie. Jakie właściwie znaczenie ma poczucie własnej wartości? Samoocena to zasób, który można pielęgnować i rozwijać. Nie jest to cecha raz na zawsze ustalona, lecz elastyczny fundament, który możemy wzmacniać poprzez codzienne działania i pozytywne myśli. Współczesna nauka pokazuje, że zmieniając sposób myślenia o sobie, możemy poprawić jakość naszego życia, zdrowia, a nawet relacji z innymi. To wewnętrzne źródło siły, które warto odkryć i pielęgnować, aby móc w pełni cieszyć się możliwościami, jakie daje nam życie. Jeśli ten filmik pomógł Ci lepiej zrozumieć siebie i wzmocnić poczucie własnej wartości, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych treści o świadomym życiu i radzeniu sobie z codziennymi wyzwaniami. A jeśli dotarłeś do końca, napisz w komentarzu kontrola. To będzie dla mnie znak, ilu z Was naprawdę zgłębia temat do ostatniej sekundy. Udostępnij ten filmik komuś, kto może potrzebować wsparcia w lepszym zrozumieniu siebie i swoich emocji. Być może ta wiedza pomoże mu znaleźć większy spokój i wewnętrzną równowagę. Dziękuję, że jesteś.